Hejka, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na haul. Haul z Pepco. Trochę nakupiłam rzeczy, już część widzieliście w poprzednim vlogu, w poprzednim filmie właśnie z, z rzeczami z Pepco, a teraz kupiłam następne, także jeśli macie ochotę zobaczyć, co tam nowego nabyłam, to zapraszam. Od tych mniej jakby takich związanych ze świętami rzeczami. <laughs> Na początku będzie miska, którą nie wiem, czy, czy uda mi się ująć. Kupiłam ją, żeby tutaj sobie wsadzać pranie. Yy, właśnie po no, rzeczy po praniu. I to kosztowało osiem złotych i tu jest dwanaście litrów. Także właśnie z Pepco Home taka miska, nie za duża. Tutaj jest właśnie specjalnie wyrobiony taki dzióbek, że może żeby tą wodę wylać, wiecie, jak tutaj nic, nie wiem, do moczenia nóg czy co, <laughs> ale ja używam właśnie ją, chcę używać ją do prania. Kolejna rzecz też taka przyziemna, końcówka do mopa. Zawsze kupuję Pepco, zdrożały oczywiście teraz dwa złote, ale sprawdzają mi się, co jakiś czas wymieniam na świeże, żeby wiecie, cały czas nie myć brudnym mopem, wiadomo. Ale polecam Wam. Kolejna rzecz. Nie mogłam e, nigdzie znaleźć, w żadnym e, właśnie sklepie. I też w, w, w innym Pepco po prostu szukałam cały czas, chodziłam co parę tygodni, ale nie było. No ale teraz udało mi się dostać właśnie tą wyciskarkę do czosnku. Cena dziesięć złotych. Czy dużo, czy mało, nie wiem, sami ocencie. Ale jest taka, widać, że z metalu. Także tutaj ma takie, wiecie, dziurki do przyciskania. No myślę, że będzie ok, no. Ale i teraz mm, pokażę Wam właśnie coś y, związanego z Wielkanocą. To jest y, napisane tutaj dekoracja świąteczna, wyprodukowano w Chinach, no jak to wiadomo, jak wszystko. I to dostałam w Biedronce, tak, ale to jest tylko jedyna rzecz z Biedronki, więc tutaj ją Wam pokazuję. Kosztowało mnie chyba osiem złotych i to jest taki zajączek, chyba chłopczyk. Fajny, takie całe z drewna to jest wykonane. No, podoba mi się. Takie, wiecie, jako dekoracja, może nie tylko na święta, ale też po prostu, żeby sobie stał tam na półce. Bo chciałabym troszeczkę, wiecie, ubogacić tę półkę, <laughs> żeby było więcej ozdób. Taki, taki zajączek, no dosyć duży jest. Także możecie się wybrać do Biedronki, zobaczyć, czy są jeszcze. Miga mi bateria, muszę się streszczać. I teraz przechodzę do tej wielkiej torby tutaj.
I Wam pokażę po kolei. Pierwszy raz mi się zdarzyło, żeby ktoś mi w papier zawinął e, te rzeczy, które kupuję w Pepco. Także papier jest. Będę potem pakować, już nie będę Wam szeleścić. I to kosztowało osiem złotych i to jest taki ptaszek. Nie wiem, czy wróbelek, czy <laughs> dajcie znać, jak myślicie, co to może być. I on jest e, biały, ale jest tak mocno polakierowany. Mega się błyszczy. Także tak, taka dekoracja nie tylko na święta, ale też żeby postawić e, po prostu też na półce, czy gdzieś tam na szafce. Myślę, że całkiem ładne. Jeszcze strasznie mi się podobał taki ceramiczny kot. Ale jednak po przemyśleniu stwierdziłam, że, że bez przesady, <laughs> że nie będę, nie będę za dużo kupowała. Kolejną rzeczą jest taki kubeczek w kwiaty. Bardzo ładny, bardzo mi się spodobał. Stwierdziłam, że nie mogę bez niego wyjść z tego Pepco. I on był w cenie, już Wam mówię, pięć złotych. Taki normalnie zwykły, biały w środku, ale te kwiaty to jest po prostu coś pięknego. Naprawdę, niektóre te wzory na kubkach Pepco to są no mega takie niepowtarzalne. I bardzo mi się właśnie podobają, dlatego stwierdziłam, że sobie kupię taki kubeczek. Czemu nie? Mam tego dwie sztuki. Powiem Wam, to kosztowało dwa złote. I chyba to są pucharki na lody. Tak mi się zdaje. Ale no wiecie, możecie tu zrobić galaretkę w środku, czy no nie wiem jak to jest nazwane, pucharek do lodów, no tak jest na napisane, jest ze szkła. Taki fajny tutaj <laughs> wyżłobiony w środku, mega mi się to podoba. I stwierdziłam, że, że właśnie czy jakiś deserek podać, czy galaretkę, czy cokolwiek, to właśnie dwa takie kupiłam. Dwa, dwie sztuki kupiłam. No mega to wygląda, takie mega eleganckie. Więc jakbyście szukali czegoś takiego do, no, do postawienia po prostu jakiegoś deseru, czy zrobienia jakiejś galaretki, czy, czy lodów, czy czegokolwiek i podać gościom, to jak najbardziej polecam. No mega efektowne to jest, tak ładnie odbija światło. Chodzi o Pepco, to by było na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jak będę jeszcze coś dokupywać, to Wam pokażę. Jeszcze torba Sinsaya czeka. Yy, także myślę, że w jakimś vlogu może, bo tam kupiłam tylko trzy rzeczy, w jakimś vlogu może Wam pokażę. Tymczasem żegnam się z Wami, do następnego. Pa, pa!